Ale przeprawa. Uważaj, żeby nas nie ochlapała. Dobra. I przejdź se tam. Ty, no jest coś fajnego. Ty, a tu płot jest. O kurde. Komando poszło.
Co i tędy, tędy się kurwa wymyśliło?
A co tam? A jak chcesz to wynieść?
No mówię ci, że tam było.
Ale przeprawa.
No właśnie. To już, to już moja droga była lepsza.
Tak mówisz? To jak robimy?
No jak już tu jesteśmy.
No i tak. Przepaść ze trzy cztery metry. I jak tu teraz ten złom wyciągnąć? Tam pozagradzane siatkami. <laughs> Nie wiem na co. A nasz złom tam jakieś za sto metrów, nie?
Mhm.
No i tutaj ta reklama. Pewno się zastanawiacie, po co turlamy tą oponę. Ano po to, żeby później przejść na drugi brzeg i wyławiać fanty, jak to kolega mówi.
I wyławiać fanty.
Uważaj, żeby nas nie ochlapała. Dobra. I przejdź se tam.
Nie no, ja bym ją jeszcze bardziej wiesz.
Żeby sobie plecaków nie... Bo tu trzeba jakoś wejść. Zeszło się fajnie. I wcale nie trzeba iść tam. O!
I już mamy mostek.
Pierwsza reklama. Blacha reklama. Już kręgosłupu nie czuję. Jak to rozerwać? Tu są nity.
To będzie się rozerwać.
Uważaj. Kurde, aby się przydały te nożyce do blachy. He?
Jedna usprzątnięta, ale tamta tonowa blacha to <laughs> nie wiem, coś trzeba wymyśleć. Au! Kurde, takie są opory, że, że to wypycha. Nasz punkt jest tam za tymi rurami. A trzeba donieść za tą grubą rurę jakieś dziesięć metrów. Nie będzie to łatwe zadanie. Tu ostatnio o, nasze fanty. Ostatnio żeśmy se tu z kierowcami pogadali. Kiełbaski wędzili. <laughs> Dzisiaj na szczęście jeden tir. To mam nadzieję, że chociaż piątek to dochodzimy do naszego miejsca. Tu żeśmy wchodzili w środę, co żeśmy byli pierwszy raz. Tu po tych rurach. No ale to był, okazało się, że droga jest. Tu się weszło, później się zeszło i okazało się, że jest tam droga, ale niestety wszystko pozagradzane. Dochodzimy do naszego pięknego miejsca. Jednak naszych fantów nikt nie porwał.
Panie, ale tego to chyba nie zabierzemy wszystko.
Chodzi ci o długie? Zobaczymy. Te długie to trzeba w ręce chyba nieść, wiesz?
A to może najpierw weźmy drobnicę.
No można i tak. Jakie to ciężkie.
Kurwa, a moje? Moje gdzieś kurwa ponad dwadzieścia kilo waży.
Mój biedny kręgosłup.
Co?
A zobacz, ile tu trzeba jeszcze przejść.
No właśnie.
O, drugi tirolowiec się zjechał.
No ale powiem ci, że chyba najcięższe już żeśmy zabrali.
A felga, a tamten?
Aha, tam jeszcze został ten kurwa ten koncept.
I, i litera E. Teraz tu będzie niebezpieczne miejsce, bo wody do pasa. Przełożę sobie wiaderko. Będę się drzewa trzymał.
To jest takie najgorsze miejsce. Ja, ja, jak mi się nalało. <laughs> Nie dość, że złom, to jeszcze woda.
A, jest, znalazłem.
O Jezu, już nie mam siły. A to dopiero pierwsze wiaderko. A ile ich jeszcze wyjdzie? Po dwa na głowę? Jejku. O. Chodź, chodź. Nie wstydź się. Chodź, chodź, chodź. Chodź, malutki.
Nie wstydź się.
Chodź, chodź.
Idź do pańci.
O kurde, bo nabiera tempa. O kurde. O kurde.
Nie najgorsza
<laughs> Nieposłuszny. Oj, niu, niu, niu. Oj, najgorsza ta felga. Dobra, na razie zostawiamy wiaderko, to będziemy patyki nosić. Mam już dość. Pani, złom wysprzątany. Została ta gigantyczna blacha. No nie wiem, będziemy myśleć, jak ją rozpracować. Ona tu gdzieś ma ze trzy milimetry, może więcej. Także, także jest to kawał blachy. Zostawimy. Przydałaby się taka bożka może elektryczna, na kilka razy to pociąć. Teraz inaczej to miejsce wygląda, tu jeszcze i tak pasuje porzucać parę razy. I teraz ciekawe, czy za to do więzienia nie pójdę, za to, że wysprzątałem rzekę. Jeszcze jak tą blachę też usprzątnę, to chyba grozi mi kryminał. Nie? Jak mówicie? Legalne sprzątanie czy nielegalne magnesem? Napiszcie w komentarzu. Cztery grosze flaminga.
Tu kładę. Cztery grosze. A ja jakoś tu muszę wyjść teraz. Żeby mi no nie spadł, ja pierdzielę. Co? He? A chyba nie. O kurwa. No fajnie, teraz jak tu wejść? Jeden zły błąd i lecę. Komando foki. Żółwie ninja. Kurde, gdzie tu taka przeprawa? A teraz dżungla. O mój Boże. Tam jest ulica. Tu będziemy wynosić ten kawałek. Muszę autem podjechać, bo stoję tam. Hello. Idę po auto. O kur... Wyleciał. Linka wyleciała. I co? Mam to tak nieść teraz z linką? Daj ta spokój. <laughs> Drugi raz. Drugi raz wycieczka i po wodera. Ja nie mogę. Ale to chyba przez te chaszcze tu potargałem gdzieś. Jakaś dziurka musi być i... Powiem ci, że już siły nie mam. Ale wyprawa. Ciężkie. Żeby się nie urwało. O kurde. Wysypie się. To trzeba magnesem chyba. Rzuć to.
Na podsumowaniu najgrubsze fanty. Trochę prętów, trochę rur, kawałek gąsienicy, podkładka kolejowa, śruba kolejowa, tam coś z rury, tu jakiś odlew z transformatora, nierdzewka, też jakiś tam element. Tu chyba też podkładka kolejowa, pręty, żeliwa kawałek, felgi i dwa niestety kawałki reklamy. Po reklamę, ojejku, po reklamę będę musiał atakować jeszcze raz. Zostało nam bardzo dużo długich rur, zostały nam dwie siatki. No sporo nam jeszcze tego złomu zostało. No liczę, że tak około trzydziestu kilo, no, no tej reklamy żal. Trzeba wziąć jakieś nożyce do blachy i niestety poucinać. No i tu jest reszta fantów. Rury, pręty. Przejdę z tej strony, czy będzie widać. Trochę ciemno. Parę gro-, czterogroszówek flaminga. Także tu są takie pręty. No jest tego złomu. Także kochani, no sporo zostało. No żal tej reklamy. Zobaczycie, jak ona była duża na filmie. Dobra, ja już nie będę przeciągał. Do następnego. Trzymajcie się.